Jak czytam o nowicjacie Ojca Pio, to naprawdę mnie ciarki przechodzą, że tak powiem, czy ciarki, czy takie dreszcze, bo naprawdę to była trudna szkoła życia. Trudna szkoła, mało jedzenia, <laughs> mało mniej snu, modlitwa, nie czytanie co się chce, reguła tylko i prawo kanoniczne i tak dalej. Ojciec Pio naprawdę to pokazuje, że miał powołanie do kapucynów, bo wytrwał w tym. Wytrwał w tym dzięki łasce Bożej. Salve Maria. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, Stanisław Sadowski z tej strony. Salve Maria, podążam tutaj za Ojcem Pio, wielkim świętym, świętym jak ze średniowiecza, bo i cuda czyni i pięknie tutaj w pokorze się e, trenuje. No i zobaczmy, jak to wygląda. Według jednego ze starszych braci na początku brat Pio zajmował celę numer osiemnaście. Potem numer dwadzieścia pięć, położone blisko chóru. W późniejszym okresie mieszkał w celi numer dwadzieścia osiem, obok brata Anatazio i naprzeciwko kapliczki. Klerycy, nowicjusze bardzo szybko pojęli, że teraz nie ma żartów. Od razu szybko, nie ma już żartów, nie ma już tego popłuczynek. Począwszy od odzieży, jak w armii, można było otrzymać habit, ale albo za długi, albo za krótki, za szeroki lub za wąski. Najczęściej były za krótkie. I samemu trzeba było jakoś sobie z tym poradzić. Czy wy wiecie, jakie okropne szmaty nosiłem w tysiąc dziewięćset trzecim roku? Powiedział wiele lat później, śmiejąc się ojciec Pio. Jakie musiałem okropne szmaty nosić. No więc widać, to ciężko było takie, nawet w takiej codzienności. No ludzie nosić coś, co było pewnie nie, nie, niewygodne, nie wiem, tam za krótkie, za długie, jakiś szorstki materiał. O ludzie, no. Śmiejąc się ojciec Pio. Wtórował mu jeden ze współbraci. Bóg nam to odpuści. Zbytni rygor. Bosi ubrani w szorstkie płótno i koszule stare i podarte, przypominające tylko, tylko ornaty. Poza tym nauka, reguła i prawo kanoniczne. Prawo kanoniczne i reguła. I żadnej innej lektury. Wiedza, którą chłopcy przyswoili sobie w poprzednich latach, zostaje zapomniana. To jest tortura. <laughs> Nie istnieje żadna inna książka, ani religijna, ani świecka. Nowicjuszom wolno, a właściwie muszą przeczytać tylko piętnaście stron. A jak się je skończy, to trzeba czytać to samo od początku. Tak było przez okrągły rok. A jest naprawdę taka próba dla człowieka. Próba, czy kocha Kościół, czy kocha to, czy ma to powołanie. Po prostu człowiek bez powołania tego nie wytrzyma. Potem, poza tym zimno. Te korytarze, te cegiełki, nagie ubogie nigdy nie poznały, co to ogień. Ojciec Pio tutaj wspomina. O, ludzie, jest naprawdę musiał, no.
Cierpieć, no to ciągle zimno. Ponadto dyscyplina trzy razy w tygodniu na gołe ciało, aby nasze ciało nauczyło się pokory. Także apetyty młodzieńców, nigdy nie zaspokojone. Trzeba jeszcze dodać post w przepisanych dniach, czyli około sto pięćdziesiąt dni postu w roku. O, ludzie, sto pięćdziesiąt dni postu w roku, czyli prawie trzy dni chyba w tygodniu pościli, no. Wychodzi na to, no. Trzy dni w roku. I tak dalej, i tak dalej. Ten, kto nie czuje powołania, nigdy tego nie z- zazna. Ten, kto je ma, zostanie wystawiony na ciężką próbę. Z trzech kleryków, którzy przywdzieli habit wraz z bratem Pio, dwóch zrezygnowało po miesiącu z powodu braku powołania. Wytrzymał tylko bliski bratu Pio w dużej mierze właśnie z powodu tej przyjaźni, brat Anastasio, Anastasio, który na zawsze pozostał jego bliskim przyjacielem. Franci, mówi Anastasio, Franci, życie tutaj jest zbyt ciężkie. Tutaj zawsze odprawia się pokutę. Zdecydowałem, że odchodzę. Giovanni, odpowiedział Pio, co ty mówisz? Ach, nie rób tego. Pomalutku, z pomocą Matki Boskiej i świętego Franciszka przyzwyczaimy się także i my. Tak jak przyzwyczaiło się tylu innych. Nikt przecież nie rodzi się zakonnikiem. A ciekawe, trzeba naprawdę mieć takiej, widać, cierpliwości w życiu. W życiu cierpliwości, w życiu duchowym tak samo. Cierpliwie naprawdę iść do przodu. Z pomocą Matki Bożej, z pomocą Ojca Pio iść do przodu. Popatrz, jakie on musiał znosić trudności po prostu ten ojciec Pio. Ja nie wiedziałem o tym. sto pięćdziesiąt dni w roku. Inni to już płakali, stękali, a ten dalej szedł do przodu. No, piękna sprawa. Zaprzeć się samego siebie. Nawet nie wiedziałem, że to było aż tak ciężko, że ludzie stękali po prostu, nie dawali rady. No, naprawdę. Bratu Pio siłę dodawała modlitwa. Spędza na kolanach nie tylko przepisany po temu czas, ale także kiedy tylko jest to możliwe. Lejąc obfite łzy, recytując akty strzelisce, przemierzając korytarze, ogrodowe alejki i inne miejsca. Aby móc modlić się dłużej, prosi o stałe zwolnienie go od obowiązku odpoczynku. Ludzie, jak on chciał się modlić po prostu. Że nawet kiedy człowiek był wycieńczony, ten, normalnie to człowiek chce odpocząć po prostu, nie ma siły na modlitwę. A ojciec Pio, popatrz, popatrz, jaki to jest no po prostu piękny przykład, no, zaparcie się. Wow. W Morcone nowicjusz zawsze musi mówić tak ojcze i być posłusznym. Nie ma żadnych usprawiedliwień. Brat Pio prezentował zaskakującą gotowość do bycia posłusznym. Podobną determinacją wypełniał zadaną pokutę, a nawet tak jakby ona nie wystarczała, starał się jeszcze ją zaostrzyć.
Na przykład, siedząc przy stole i udając, że jest pogrążony w rozmowie z sąsiadem, pozwalał, aby wiecznie głodny nowicjusz zamienił miskę z zupą. Ja cię zdawał zupę drugiemu po prostu, żeby... Ja nie mogę, czy on coś jadł w ogóle w takim wypadku, to jak się spijał. Kiedy mistrz nowicjatu odwracał głowę, opróżniona właśnie do czysta miska brata Pio wracała na swoje miejsce, a pełna, dotąd nienaruszona, przesuwała się w stronę nienasyconego sąsiada. <laughs> Piękna sprawa po prostu. No? Prawdziwą pokutą dla brata Pio było przebywanie z dala od Jezusa, od Jego skarbu. Jezus był dla niego wszystkim. Popatrz, Jezus był dla niego wszystkim. Jak to był jeden święty, Alojzy Gonzaga. Wolę umrzeć niż zgrzeszyć. Taką mieć postawę po prostu. Tak walczyć. Czekał na niego, poruszony każdego dnia przy stole eucharystycznym. Pewnego poranka został pozbawiony Komunii Świętej. Przypadała wtedy jego kolej na pełnienie roli zakrystianina. Nowicjusz, który poprzednio popełnił tę funkcję, dopuścił się pewnego drobnego zaniedbania, lecz wina spadła na brata Pio. Mistrz nowicjatu, celebrujący mszę, znalazł się przed bratem Pio, cofa rękę z hostią i przechodzi dalej, mówiąc, następnym razem będziesz bardziej uważny. Ileż łez wylałem tamtego dnia, powiedział później ojciec Pio, opowiadając o tym wydarzeniu. Ja cię, jako on miał więc miłość do Pana Jezusa. Popatrz, popatrz, jakie to piękne po prostu. Ale też naprawdę ból straszny, ból, pach, nie przyjmiesz się. Reguła milczenia nakazana we wszystkich prawie godzinach dnia była rygorystycznie przestrzegana przez brata Pio. Rygorystycznie przestrzegana. Piękna sprawa. Trudne, nie można gadać. Trzeba naprawdę już mieć taką, nawet nie gadać w myślach, że tak powiem, bo jak się gada w myślach, to zaraz się gada. <laughs> Kiedy nie wolno było rozmawiać, przyjaciele komunikowali się oczyma i gestami. Mm, ciekawe. Ojciec Pio opowiadał później również, że nigdy nie widział gzymsów ani sklepienia kościoła i że wjechał z Morcone, nie mając bladego pojęcia o ścieżkach, które prawie każdego dnia przemierzał razem z przyjaciółmi. Czy mu naprawdę taki wypełniał tą regułę? Strasznie ciężkie. Ja ci. No. Do atmosfery ciągłego napięcia przyczyniał się także rygoryzm mistrza nowicjatu. Tommaso z Mont Sant'Angelo w mowach żałobnych, we wspomnieniach współbraci był określany jako złote serce, serdeczny, bardzo dobry, zasłużony. Z całą pewnością był wspaniałym zakonnikiem, co nie przeszkadzało, że surowość jego metod, pogłębiana jeszcze przez chorobę wywołującą luki pamięci, wywołującą luki pamięci, trwające piętnaście trzydzieści minut, podczas której który całkowicie tracił świadomość, przyczyniała się znacząco do utrudnienia życia nowicjuszy. Dopóki rzecz dotyczyła brata Pio, nie było problemu.
Ale nie wszyscy klerycy byli tacy, jak brat Pio. W refektarzu przed obiadem nowicjusze klękali, a jeden z nich prosił mistrza, aby pobłogosławił stół. Nie dość, że mistrz często nie dawał błogosławieństwa, to jeszcze wychodził, zostawiając chłopców głodnych i na kolanach. Pewnego dnia poproszenie o błogosławieństwo stołu przypadło pewnemu młodemu Neapolitańczykowi. Lecz mistrz nie dopuścił go do słowa i zostawił jego oraz pozostałych nowicjuszy klęczących na podłodze. A ludzie, co nie kleczeli parę minut, to długo pewnie kleczeli. Naprawdę to życie było bardzo twarde, takie urabiające. A później to tacy pokorni zakonnicy byli, jak ojciec Pio. Piękna sprawa. No? Na to wszystko Neapolitańczyk nie mógł powstrzymać się od żartobliwej uwagi. W Neapolu, żeby zobaczyć wariata, trzeba zapłacić dziesięć soldów. My natomiast możemy sobie wariata <laughs> poglądać gratis. A ludzie. Po tym zdarzeniu Neapolitańczyk zrezygnował z nowicjatu. No. Dla brata Pio mistrz nowicjatu był przełożonym, któremu należy się posłuszeństwo. Często prosił go o poradę i spowiadał się częściej nawet niż raz w tygodniu. Jak to jest przypis, przepisane dla nowicjuszy. Pewnego razu ci, którzy czekali na korytarzu przed kaplicą na wyjście brata Pio, zaczęli się już poważnie denerwować z powodu przedłużającego się oczekiwania. Co się stało? Akurat mistrz miał jeden ze swych zwykłych ataków i zasnął. Brat Pio, jako człowiek bardzo delikatnej natury, nie śmiał go obudzić, tylko pogrążył się w modlitwie i czekał na moment, kiedy mistrz odzyska świadomość. Dopiero wtedy poprosił o rozgrzeszenie pokutę. Czekający na zewnątrz braciszkowie, nie wiedząc oczywiście, co się wydarzyło, zaczęli powtarzać. Co za diabeł siedzi w tym świętoszku, bracie Pio? Kiedy ten wyszedł wreszcie z kaplicy, nowicjusze zawołali z oburzeniem. Bigot! Ile to się nagrzeszyło? I teraz trzeba było wszystkie grzechy wyganiać, co? Brat Pio nie usprawiedliwiał się, lecz jak zwykle w milczeniu poszedł wypełniać naznaczoną pokutę. A trzeba sobie powiedzieć, naprawdę takie upokorzenia są straszne. Ludzie, jak on miał. To jest, to jest naprawdę takie zaparcie siebie, zaparcie siebie w każdej sytuacji. Popatrz, no jest, zaprę się raz i tam przyjmę krytykę. Ciągle, ciągle, no. A oto jeszcze inna opowieść. Była dziewiąta wieczór, właśnie ogłoszono ciszę nocną. Ojej, to chyba to jest ta dobra historia. Brat Pio zapukał do drzwi mistrza w jakiejś sprawie natury duchowej. Tak jak jest na to nakazane, czekał klęcząc pod drzwiami, aby pozwolono mu wejść. Mistrz nie odpowiadał, a brat Pio nie śmiał być natarczywy.
Dwie godziny później został tam brat Camilo. Dwie godziny później, ja cię, klęczącego, bosego, skostniałego zimna, była zima i pogrążonego w głębokiej modlitwie. Brat Camilo, który poważał i lubił młodego nowicjusza, krzyknął przestraszony: bracie Pio, co brat tu robi? O Jezu, o Jezu, od, dzie- od dziewiątej tu klęczysz? Brat Pio tłumaczył: to dlatego, że mistrz nie odpowiada. Brat Camilo co prędzej zaprowadził chłopca do ognia płonącego w głównej sali, zaczekał, aż przyjdzie nieco do siebie i wysłał go spać. Czy on miał, nie wiem, szesnaście siedemnaście lat, ojciec Pio. Ja cię, już on był taki pokorny. Wow. To jest, <laughs> patrzcie, ile my często mamy lat już. I po pięćdziesiątce niektórzy, i po sześćdziesiątce, i takiej, no, o, o, o. Ten epizod bardziej nawet niż ducha pokory ukazuje delikatność tego młodzieńca, który po zapukaniu jeden, jeden raz nie ośmielił się nalegać. Wskazuje również na łagodność, cierpliwość, szacunek dla przełożonych i wypełnienie zaleceń reguły. Ciężka reguła, no. Epizod ten udowadnia także wielkie miłosierdzie i wrażliwość brata Kamila, co jest ważne, bo ktoś opowie, ojej, straszne kiedyś tak było, że ludzie ten... A dzięki temu były i powołania i oni łaski wyjednywali przez to. I się w pokorze ćwiczyli, co jeszcze ważne. Tak jak dzisiaj mamy co? Wojska specjalne jakieś tam, Grom, nie wiem, Navy Seals, te jakieś tam Green Berets, czy tam inne. Tam tak samo jest. Bardzo trudno się dostać, a są z kolejki chętnych. No właśnie. Ludzie chcą czegoś trudnego. Mężczyzna chce czegoś trudnego. Chce wyzwania, a nie ciapcia rabcia. Ciapcia rabcia, poklaszczemy i tego. I będzie fajnie. Nie ma. Prawdę mówiąc, ojciec Tommaso, mistrz nowicjatu, musiał wyczuć hart ducha braciszka imieniem Pio. Świadczy o tym zezwolenie, jakiego mu udzielił po wysłuchaniu całej historii opowiedzianej mu przez brata Camilo. Brat Pio otrzymał zgodę na wchodzenie do celi mistrza, nawet wówczas, jak miało to miejsce w tym przypadku, nie usłyszy, że może to zrobić. Świadczy o tym również fakt, że kilka lat później, w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym, na miesiąc przed święceniami kapłańskimi, brat Pio, ojciec Tommaso, udzielił mu wielkiej łaski, pozwalając wyjechać z Morcone przed otrzymaniem oficjalnej zgody ojca prowincjała. Brat Pio udał się do rodziny, cierpiąc na poważne dolegliwości cielesne, w nadziei, że na łonie rodziny będzie mógł się wyleczyć. No i ciekawe, no tak to yy, będziemy dalej kontynuować to. Pomóżcie nam zdobywać duszę dla Ojca Pio. Pomóżcie, aby ludzie poznali Ojca Pio, aby go pokochali, otrzymali łaski, po to jest ten kanał. Jak to zrobić? Zostań podopiecznym Ojca Pio. Pani wysyłamy dla podopiecznych modlitewnik z modlitwami Ojca Pio. No i co tydzień jest msza za podopiecznych Ojca Pio. Tyle na dzisiaj. Sa Maria.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E